Projekt Podziemna Nowa Huta jest realizowany w oparciu o metodę interpretacji dziedzictwa, która zakłada odwoływanie się do doświadczeń odbiorców oraz inspirowanie ich do własnych odkryć. Schron na osiedlu Szkolnym trzydzieści siedem to pierwszy schron zrealizowany w ramach projektu Podziemna Nowa Huta i hasłem przewodnim wystawy w tym schronie jest stan zagrożenia.
Te schrony, które znajdują się przy osiedlu szkolnym trzydzieści siedem i dwadzieścia dwa, niedaleko od siebie oddalone, wydały nam się od samego początku znakomitym miejscem do tego, ażeby tamtą trasę rozpocząć. Natomiast nie jest to schron największy, natomiast ze względu na korytarz od niego odchodzące prostopadle drzwi, no dobrze się nadaje do takiej, do organizacji wystawienniczej, mówiąc krótko. No a zaproponowana w środku forma wystawy też, jak myślimy, dobrze wprowadza w ten element, który jest bliski każdemu człowiekowi. To znaczy potrzeba bezpieczeństwa i jednocześnie towarzyszący nam z różnych powodów strach, lęk, konieczność zmagania się z tym lękiem, to są y, immanentne części każdego życia.
Podziemna Nowa Huta to jest opowieść o tym, w jakiej atmosferze żyliśmy we wczesnych latach pięćdziesiątych, kiedy zachodziła ciągle obawa wybuchu kolejnej wojny światowej i mieszkańcy starali się w jakiś sposób chronić przed tym. Proszę pamiętać, że to jest czas, kiedy wiele domostw w czasie drugiej wojny światowej spłonęło. Ludzie przemieszczali się z często spalonych, zrujnowanych miejscowości i pamiętali do, dobrze, czym jest pożoga wojenna. Dla nich te bunkry były pewną nadzieją na przetrwanie, gdyby doszło do jakiegoś nieszczęścia, no nieszczęścia wojennego. Myślę, że warto o tym pamiętać, że był taki okres w historii naszego kraju, ale także warto pamiętać o tym wtedy, gdy przynoszą nam codzienne media informacje o tym, co dzieje się w różnych zakątkach świata, gdzie również wybuchają bomby, niszczeją domostwa i ludzie bez możliwości zamieszkania gdziekolwiek są zmuszeni do ucieczki w poszukiwaniu lepszego życia. Myślę, że ta refleksja powinna nam także towarzyszyć i w tym zakresie.